W meczu pełnym emocji i sportowej walki podopieczne trenera Macieja Lesia pokonały dziewiątego listopada wicelidera tabeli drużynę Karpaty PANS Krosno trzy do zera. Spotkanie od samego początku układało się pod dyktando sędziszowianek, które swoją świetną formą i zaangażowaniem zdominowały rywalki. To kolejny rewelacyjny sezon w wykonaniu Marby Sędziszów Małopolski. Mecz na szczycie tabeli udowodnił, że siatkarki Macieja Lesia są nie do zatrzymania. Trener drużyny nie kryje dumy ze swoich zawodniczek.
Tego się nie spodziewałem. Przyznam szczerze, nawet jak jechaliśmy tutaj wspólnie na mecz, to y, obstawiałem zwycięstwo naszego zespołu jak najbardziej. Natomiast y, wydawało mi się, że y, Karpaty, bo jest to bardzo dobry zespół, y, byłem przekonany o tym właściwie, że przynajmniej jednego seta będą w stanie nam y, urwać. Y, Rzeczywistość okazała się inna. Dziewczyny y, moje zagrały dzisiaj bardzo dobre spotkanie. Y, Przede wszystkim popełniły mniej błędów y, od przeciwnika. Y, Mieliśmy lepsze rozegranie i, i zdecydowanie silniejszy atak niż zespół Karpat Krosno. Wydaje mi się, że te elementy zadecydowały o, o końcowym zwycięstwie. W dzisiejszym meczu spotkały się dwie najlepsze drużyny w tej, w tej lidze i nie przez przypadek my jesteśmy liderem, a, a Karpaty są zaraz za naszymi plecami.
Najlepszą zawodniczką meczu została Lucy Musztajnowa.
Siłą mojej drużyny było to, że, że dziewczyny zagrały bardzo równo. Punktowały mniej więcej w takim samym e, zakresie i, i żadna specjalnie się nie wyróżniała. Natomiast e, Lucy bardzo mądrze poprowadziła grę. W decydujących momentach e, jej, e, za jej rozegraniem przeciwniczki nie, nie nadążały i, i był to jeden z głównych elementów, który zdecydował.
Kibice Marby Sędziszów mieli okazję nabyć kalendarze z wizerunkami zawodniczek na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Kalendarze będzie można zakupić przed każdym meczem domowym rozgrywanym w hali sportowej przy ulicy Księdza Stanisława Maciąga.
Kwota za kalendarz to czterdzieści złotych, natomiast dla młodych zawodniczek Akademii Marby Sędziszów Małopolski kwota jest trzydzieści złotych. Wszystkie te środki zostaną przeznaczone na działalność klubu sportowego, szczególnie dla tych najmłodszych dziewcząt, które na co dzień uczęszczają do grupy Młodej Akademii.
Oprócz kalendarzy Marba Sędziszów Małopolski ma w sprzedaży także koszulki bawełniane z herbem klubu. Siatkarkom Macieja Lesia gratulujemy wygranego meczu i życzymy, aby tak świetna passa trwała do końca sezonu.